Powiedz mi taką rzecz, jak to się stało, że ty się znalazłeś na orbitach miliarderskich?
Ja skontaktowałem no przynajmniej ze 100, jeśli nie 200 miliarderów. Okazuje się, że Australia jest jedynym krajem na świecie, gdzie Burger King nie nazywa się Burger King.
Dzień dobry. W dzisiejszym programie To warto wiedzieć i co warto czytać. Witam Rafaela Badziąga. Witaj.
Witam, witam. Bardzo mi przyjemnie.
Słuchaj, no żeby szybko przejść do tematu, to może powiemy, że jesteś autorem książki o milionerach. Czy to prawda? Miliarderach, przepraszam.
Nie, od miliardera.
O miliarderach.
Od miliardera.
Czyli przebijasz wszystkich innych autorów, którzy piszą o milionerach.
Tak. No tak, znaczy do tego taką dałem najniższą granicę wartości netto, to jest 1 miliard dolarów do uczestników tej książki, a później jeszcze dodałem dodatkowe kryteria. Niestety musiałem paru miliarderom po wywiadzie udzielić odmowy, że się nie ukażą w książce, bo nie byli self-made. Także w tej książce są tylko self-made, no i tacy powiedzmy z białą kamizelką. To też no, nie każdego miliardera dotyczy. Czym bardziej na wschód, tym trudniej znaleźć.
Jasne, ale powiedz mi właśnie self-made, to znaczy, czy ten self-made to jest najważniejszy czynnik, który cię interesował? Właśnie taki od zera do miliardera?
Tak, znaczy no zależy, no mnie interesowali ludzie, którzy po prostu od zera stworzyli tak wielką wartość. Oczywiście ci, którzy odziedziczyli i rozwinęli, też są bardzo interesujące, ale to jest inny skillset, tak? No tam bardziej wtedy o taki money management jest, bardziej zarządzanie i takie no powiedzmy private equity umiejętności. Natomiast w tej pierwszej generacji powiedzmy, no to umiejętności przedsiębiorczości, tak? Entrepreneurship, to jest to, co mnie interesowało, zrobić coś z niczego, tak?
Dobra,
I no oczywiście tak do końca nikt nie jest self-made, bo zawsze potrzebujesz klientów, potrzebujesz niekiedy inwestorów, potrzebujesz całej jakby infrastruktury wokół siebie. Jak jesteś sam na pustyni i nie masz nic, żadnego, no nie masz z kim handlować, nie masz dla kogo tworzyć serwisów czy produktów, to no to też staniesz się miliarderem. Nie?
jasne.
To zawsze w jakimś otoczeniu działasz, tak?
Powiedz mi,
No.
jasne, powiedz mi taką rzecz, jak to się stało, że ty się znalazłeś na orbitach miliarderskich? To znaczy, że masz takich znajomych i oni się są gotowi otworzyć przed tobą, żeby właśnie dać ci materiał do książki.
No teraz mam, ale jak zaczynałem, nikogo nie miałem ze znajomych, znaczy na tym poziomie. No sam Byłem już od iluś tam lat milionerem, ja sam jestem przedsiębiorcą, stworzyłem po prostu firmę w Niemczech, e-commerce, ale w pewnym momencie swojego życia po prostu stwierdziłem, że kurczę, te umiejętności, które mam, po prostu musiałem no jakby walczyć, może nie, no ale konkurować z ludźmi, którzy naprawdę no, wysoce profesjonalnie to robili. Rynek po prostu niemiecki jest bardzo rozwinięty, już wtedy był, to był koniec lat 90. Ja w zasadzie zarabiałem w internecie już przed Googlem, nie? Czyli to no, dosyć wcześnie, bardzo wcześnie. I po prostu no, stwierdziłem w pewnym czasie, że no, to, co robię, to jest takie ciągłe gaszenie pożarów, ciągłe rozwiązywanie problemów, ciągła jakaś walka z wiatrakami, droga pod górkę, żeby nie powiedzieć droga krzyżowa, mimo że no tak obiektywnie rzecz biorąc, to tam dosyć spore sukcesy no, odnosiłem, no, rozwinąłem wielomilionową firmę i tak dalej, ale czułem się cały czas no, strasznie zestresowany, strasznie tak jakoś pod napięciem i stwierdziłem, że kurczę, no czegoś mi brakuje w moich umiejętnościach przedsiębiorczych. Ja nigdy nie studiowałem przedsiębiorczości albo powiedzmy zarządzania, jestem matematykiem. I po prostu zacząłem czytać różne książki właśnie o milionerach, o przedsiębiorczości, jeździłem na różne konferencje i tak dalej. No i taki miałem moment przełomowy akurat na konferencji w Polsce. Jeździłem często do Polski na konferencje, po prostu te same konferencje tych samych jakby, nazwijmy to gurus, były w Polsce dwu- do czterokrotnie tańsze, więc po prostu miałem przy okazji urlop, to co zaoszczędziłem, to był urlop. I co? No i miałem taki przełomowy moment na pewnej konferencji. Tutaj nie wymienię nazwiska, żeby, no nie chcę tutaj oczerniać jakby no, ludzi, ale znaczy, tym bardziej, że po prostu bardzo dużo no, wyciągałem z tych konferencji, tak? I też no, jestem wdzięczny też właśnie za ten przełomowy moment, ale było coś takiego, że po prostu pewnego amerykańskiego guru, konferencja w Polsce, ludzie skaczą pod sceną, tacy nakręceni, przybijają sobie piątki i krzyczą you have a millionaire mind. A ja tak sobie pomyślałem, kurczę, jakoś nie trafiało to do mnie, nie, jakoś nie nakręcało mnie to i nie wiedziałem dlaczego na początku, a później stwierdziłem, tym bardziej, że no ja nie mam nic przeciwko amerykańskiemu entuzjazmowi, ja studiowałem w Stanach, rozumiem tą kulturę, uwielbiam Amerykanów i tak dalej, i tak dalej. Jak wiesz, zresztą spotkaliśmy się na konferencji, gdzie większość uczestników była Amerykanami, no to jest zresztą amerykańska organizacja, czy w Stanach powstała. I No i co? No i po paru minutach do mnie dotarło, że no, you've got a millionaire mind. Ja w zasadzie już miałem umysł milionera wówczas, bo stworzyłem już wielomilionową firmę, byłem milionerem prawdopodobnie i to, co ci ludzie uczą i to, co ja w tych książkach milionerach wszystko czytam i tak dalej, to jest wiedza, którą ja w zasadzie w jakiś sposób stosuję no, w dużej części i po prostu to nie jest wiedza na tym poziomie, która pozwoliłaby mi konkurować z tymi ludźmi, z którymi ja muszę konkurować. I ja wtedy się zastanowiłem, no kto posiada taką wiedzę, od kogo musiałem się uczyć, no to stwierdziłem, że muszę sięgnąć o wiedzę od ludzi na dużo wyższym poziomie, tak? Czyli nie na poziomie milionerów. No i no, stwierdziłem, że no kto jest najlepszym przedsiębiorcą na świecie, którzy to są jakby, kogo można nazwać mistrzami biznesu, czy mistrzami świata w biznesie, no to są ci ludzie, którzy po prostu no, największą wartość stworzyli, największy majątek w biznesie, czyli miliarderzy, tak? To są dzisiejsi miliarderzy.
No dobra, no ale co? No otworzyłeś książkę telefoniczną, wziąłeś palcem, miliarder pierwszy, drugi, zacząłeś dzwonić, tak?
No i to nie. No tak łatwo to nie było oczywiście. No i może powiem tak, jak zacząłem, bo zaczęło się od tego, że no oczywiście to się wydaje, że to gdzieś ludzie z kosmosu kompletnie niedostępni i to no nie wiadomo od czego zacząć, jak w każdym takim wielkim projekcie. Ja już parę rzeczy wcześniej zrobiłem, jak oglądałeś mój TEDx, to tam może widziałeś takie, które się mi wydawały niemożliwe do zrobienia, albo wielu ludziom się wydają niemożliwe do zrobienia. Mimo to to się stało. No i gdzieś trzeba zawsze zacząć, zawsze od jakiegoś pierwszego kroku i tak dalej. Później z biegiem projektu jakby no, wypracowujesz sobie pewne strategie, które działają, pewne rzeczy, inne nie działają, no i tak dalej.
No wiesz, tutaj to nie jest żadna rada, bo to Napoleon wymyślił, trzeba się zaangażować, a potem się zobaczy.
I
Także to okej, zastosowałeś tą metodę, dobra.
no, to jest, no mnie, z tym, że to w tym wypadku to ja też miałem wielkie opory jakby psychologiczne, w takim sensie, że no jak coś ci się wydaje no niemożliwe do osiągnięcia i tak dalej, no to jest bardzo trudno, nie? Musisz pokonać jakby swoje, no, swoje ograniczenia umysłowe, można powiedzieć, czy ten swój strach i tak dalej, też strach przed porażką i tak dalej. No, oczywiście ja, wiesz, to nie jest tak, że ja w tej książce chyba tam jest 21 miliarderów, ja obecnie znam około 40, tak osobiście, kilkunastu jest w mojej organizacji miliarderów, natomiast ja skontaktowałem no przynajmniej ze 100, jeśli nie 200 miliarderów i oczywiście uzyskałem bardzo dużo odmów, tak, bardzo dużo Wielokrotnie zostałem odrzucony i tak dalej, i tak dalej, no ale liczą się efekty na końcu. No i może opowiem tak trochę po skrócie historię tego pierwszego miliardera. To było coś takiego, że znajomy dał mi numer do kogoś, kto kiedyś pracował dla kogoś, kto pracował dla tego miliardera. Czyli to jakiś tam menedżer jakiegoś średniego poziomu w spółce tego miliardera. No, taki miliarder oczywiście ma parędziesiąt tysięcy pracowników, więc to tam no, było no, małe prawdopodobieństwo, że w ogóle po nitce do kłębka się dojdzie, a tym bardziej, że tam się zgodzą ci ludzie i tak dalej. No i a byłem na takim poziomie, że używałem takich różnych trików psychologicznych, żeby siebie jakby zmuszać do robienia czegoś, czy do osiągania czegoś. I taki właśnie to od Jacka Canfielda, może znasz, może słyszałeś taki sposób, że drukujesz sobie takie tak zwane promise cards, takie karteczki i piszesz jakąś coś, co sobie obiecujesz i ludziom, znaczy obiecujesz, że to zrobisz, tak, coś takiego, czego się boisz i tak dalej, nie? No ja tam napisałem, że nie wiem, że napiszę i opublikuję światowy bestseller z Jackiem Canfieldem, a Jack Canfield też sam sobie już jest wielkim, jakby można powiedzieć, kalibrem, no bo to jest najbardziej popularny, on akurat w Polsce nie jest popularny, ale weźmiesz Azję, Amerykę i tak dalej, to jest na świecie najbardziej popularny pisarz non-fiction. On sprzedał 500 milionów książek, tak? 500 milionów tego, no nikt tyle nie sprzedał, jeśli chodzi o non-fiction. Fiction, czyli to tam J.K. Rowling też trochę sprzedała, natomiast non-fiction absolutnie nie tego. No ja sobie taką obietnicę pisałem oczywiście z datą i tak dalej. No i to trzeba tam zalaminować, zalaminowałem chyba 20 takich karteczek i to rozdawałem znajomym, żeby mnie z tego rozliczali, żeby jak za każdym razem jak ich spotkam, to żeby mi mówili, no i co z tą książką, tak? Piszesz, nie piszesz, kiedy będzie ten bestseller, tak? I żeby po prostu mnie zmusili psychologicznie do tego. No i ja między innymi temu znajomemu dałem taką karteczkę, który dał mi ten numer telefonu do tego menedżera tam średniego szczebla, nie? I on mówi do mnie, słuchaj, to ja ci tutaj daję potencjalny kontakt do miliardera, a ty mi tutaj jakieś dziadowskie karteczki dajesz, weź się facet ogarnij. Nie? <laughs> No i ja wtedy już tak ze wstydu wziąłem ten telefon i w końcu zadzwoniłem, no bo miałem naprawdę wielkie, przez miesiąc chyba przeciągałem tam, żeby zadzwonić i tego, miałem wielkie opory, właśnie ten strach przed odrzuceniem, że to nie wyjdzie na pewno i tak dalej. No i akurat można powiedzieć, szczęście miałem takie, że akurat no, przekonałem tego faceta, żeby mnie połączył z z szefem od marketingu najbogatszego Polaka, Michała Sołowowa. On wówczas chyba nie był jeszcze najbogatszy, był chyba drugi czy trzeci na liście, natomiast teraz jest najbogatszym Polakiem. No i a tamten po prostu zrobił mi termin, żeby zrobić wywiad z Michałem Sołowowem i tak się to zaczęło. No, a w międzyczasie ten szef marketingu jest moim, no, jednym z bliższych przyjaciół w Polsce i też no, razem biznes robimy. Także no, trzeba próbować, tak? No a później no to różnych sposobów próbowałem. Tam miałem mnóstwo asystentów, którzy po prostu, tak jak mówisz, według listy w zasadzie, według książki telefonicznej tam dzwonili. No bo są listy Forbesa i tak dalej, wiadomo kto jest na tych listach i tego można próbować tam dochodzić, różne sposoby mieliśmy. No i na końcu tak się skończyło, że wśród tych ludzi, którzy są w książce, nie wiem, czy słyszałeś o takim globalnym konkursie na najlepszego przedsiębiorcę roku. To jest przez EY, przez Ernst & Young organizowany. W każdym kraju wybierają przedsiębiorcę roku. On nie musi być klientem EY, więc to tam mają jakieś no, mniej lub bardziej obiektywne kryteria, kto jest najlepszym przedsiębiorcą danego roku w danym kraju. I to robią we wszystkich krajach praktycznie na świecie. I raz w roku ci zwycięzcy, ci przedsiębiorcy roku, powiedzmy narodowi, przyjeżdżają do Monako i wybierają najlepszego przedsiębiorcę na świecie, czyli światowego, to się nazywa Światowy Przedsiębiorca Roku. No i jak ja książkę to napisałem, to chyba do tamtej pory było 12, bo to robili ci jakby nacjonalni, czy nacjonalni, ci państwo, nie, lokalni, można powiedzieć, przedsiębiorcy roku, to już od dłuższego czasu byli wybierani, natomiast ci światowi przedsiębiorcy roku to chyba 12 tylko było wybranych do tego czasu. Z tych 12, 8 było miliarderami, natomiast 5 z tych 8 wzięło udział w mojej książce, tak? Znaczy dało swoją wiedzę do mojej książki.
O.
Także no, mam tam 5 światowych przedsiębiorców roku, jest się czym pochwalić i tak dalej. No. Między innymi, między tymi miliarderami.
Dobra, to teraz szybkie pytania, słuchaj, i szybkie odpowiedzi. Ilu przedsiębiorców, ilu miliarderów opisujesz w swojej książce? Jaka jest liczba?
21 wzięło udział, znaczy no po prostu to są wielogodzinne wywiady, niekiedy tygodniowe nawet wywiady, tygodniami, to już 21, wszyscy są self-made.
Dobrze. Wszyscy są self-made, bardzo ważne. Ile jest kobiet, ilu jest mężczyzn?
0 kobiet, 21 mężczyzn. Często dostaję te pytania, ale zwykle od kobiet. Dlaczego zero? Nie wiem, czy no jest, myślę, że dla polskiej publiki to nie muszę być politycznie poprawny. Prawda jest taka, że Chyba tylko 5% wszystkich miliarderów wówczas było. Ja mówię te liczby, bo teraz już od 2019 powiedzmy codziennie tam nie oglądam listy Forbesa, ale wówczas to miałem wszystkie liczby w jednym paluszku, tam tylko 5% tych miliarderów są kobietami, byli wówczas. Z tych 5% tylko 20% było self-made, czyli tam ogólnie wychodziło, zostało tam 10 chyba, czy 20 kobiet, które w ogóle wchodziłyby w rachubę. Bo wśród mężczyzn jest odwrotnie, self-made i to jest właśnie, większość ludzi myśli, że wiesz, ci najbogatsi ludzie, miliarderzy i tak dalej, no to dziedziczyli te bogactwo i tak dalej, okazuje się, że około 80% jest self-made.
Super.
Czyli no większość, zdecydowana większość dorobiła się od zera. Przynajmniej to ci, co są na liście Forbesa, być może tam nie ma jakichś, wiesz, royalty, tego typu rzeczy, tak zwanego starego bogactwa, tak? Ale to, co jest na liście Forbesa, to 80% jest self-made.
Jakie branże?
A jeszcze jedna rzecz, co do kobiet, sorry, jeszcze jedna rzecz co do kobiet, to jest niestety brutalna prawda, ale dla kobiety najprostszym sposobem, żeby zostać miliarderem, zresztą dla mężczyzny też, ale nawet statystycznie dla kobiety, to jest po prostu dobrze wyjść za mąż, tak? Albo dobrze się urodzić. No taka jest prawda, tak? No taki mamy świat dzisiejszy.
Myśmy zmarnowali obie te szanse, tak?
No. No my właśnie obie szanse, bo dla mężczyzny no też najłatwiej, tak <laughs> chyba dojść do miliardów.
Ja rozumiem, no ale wiesz, dobrze się urodzić albo dobrze się ożenić, tak?
Tak.
Natomiast ty zmarnowałeś obie te szanse, bo ja tak.
Tak. No, można tak powiedzieć, no wiesz, nigdy nie, wiesz, nie, jeszcze nie umarliśmy, więc to nie jest przesądzone, tak?
Dobra.
No, tym bardziej, że wiesz, pracujemy nad długowiecznością.
Szybkie kolejne pytanie. Jakie branże reprezentują twoi miliarderzy?
No. Jakie branże? Ja właśnie się starałem robić to agnostycznie, to znaczy wszelkie możliwe branże, wszelkie możliwe kraje, religie, języki, kultury i grupy wiekowe, żeby wyciągnąć coś takiego, co jest naprawdę uniwersalne na świecie, a nie tak jak większość tej literatury sukcesu, to jest jednak bazuje na anglosaskiej jakiejś takiej filozofii, podejściu do życia i też podejściu do robienia biznesu. I wiele z tych rzeczy, które czytałem w książkach, wiele, no niektóre z tych rzeczy, które czytałem w książkach, okazuje się, że one nie działają na wschodzie, tak? Albo są inne rzeczy, które zasadniczo działają wszędzie, ale na przykład nie są tak mocno stosowane i nie są tak mocno widziane w zachodniej kulturze. Natomiast co do branży, no to można powiedzieć wszystkie możliwe branże od, nie wiem, finansowej, deweloperka, produkcja żywności, restauracje, co tam jeszcze, media, no wszystko możliwe, co możesz praktycznie, tym bardziej, że mam też miliarderów w mojej książce, którzy mają po 100 i więcej firm i oni praktycznie w każdej branży siedzą, tak?
Jasne. Słuchaj, powiedz mi taki z tych całej 21 tych miliarderów, który jest...
Ale co chciałem jedną rzecz podkreślić. Okazuje się, że wiele z tych miliarderów, i tutaj nie jestem w stanie obecnych liczb powiedzieć, ale wówczas było tak, jak zrobiłem taki research, przegląd listy Forbesa, większość miliarderów jednak dorobiło się na bardzo tradycyjnych branżach. To nie jest tak, że widzisz, medialnie często się ma takie wrażenie, że ci najbogatsi ludzie to technologia, tak? Być może ci naprawdę najbogatsi, ten wiesz, numer 1, 2, 3, to rzeczywiście technologia, ale jeśli weźmiesz statystycznie, ile jest miliarderów i na czym się dorobili, to jednak tradycyjne branże, tak?
Dobra, jakie kraje reprezentują twoi miliarderzy?
Czyli tak jak mówiłem, to jest od wszystkich, znaczy są Amerykanie, są Kanadyjczycy, są Europejczycy, są Rosjanie, są Chińczycy, są Indowie, są takie mniejsze tam Filipiny, Hongkong, Indonezja, z tym, że ten z Indonezji nie ma go w książce, więc tu nie. Australia, wszystkie kontynenty oprócz Antarktydy, tak?
Dobra, którego z nich najbardziej lubisz? I dlaczego?
No ciężko tak powiedzieć. Ja w zasadzie każdy z nich mnie w jakiś sposób fascynuje. No i jest paru ludzi, którzy po prostu no jakoś bliżej, no nie wiem, bliższą relację nawiązałem z nimi, że uważam ich albo za przyjaciół, albo no nie wiem, jednego za mentora, można powiedzieć. Więc to myślę też widać w książce tam, którzy są też ludzie, których na przykład bardzo lubię. I to jest taki niemiecki miliarder, się nazywa Lars Windhorst. Ja o nim pisałem też na moim blogu, któremu niestety musiałem odmówić, że go w książce wylistuję, mimo że go no, mnie najbardziej jakby fascynuje i tak dalej, ponieważ akurat jak pisałem książkę, to on spadł poniżej 1 miliarda, miał tam, nie wiem, 0,8 czy 0,9. No bo wiesz, jak masz firmy, one są różnie waluowane w różnych okresach i możesz akurat trafić na taki dołek, no i tak się stało. On się na mnie obraził, a on mnie nawet na swoją 40 zaprosił i tak dalej. Byłem u niego na jachcie, mieszkałem. No najróżniejsze rzeczy, a musiałem mu odmówić, nie?
Dobra, to zanim przejdziemy do książki, zanim ujawnimy w ogóle tytuł tej książki, powiedz mi jakąś taką cechę, którą byś wyróżnił, znaczy właśnie spośród rozmów z tymi ludźmi, co oni mają wspólnego wszyscy, oprócz tych miliardów? Weseli są, dowcipni.
No zasadniczo, wiesz, w tej książce opisałem 21 aspektów, które ich wyróżniają, które inna, znaczy ich wyróżniają jakby na tle milionerów, na tle jakby przeciętnych milionerów, tak? Natomiast tu może powiem jedną, dwie cechy. To jest pierwsza, to jest siła przebicia. No to się bardzo często od nich słyszy, że oni nigdy nie akceptują nie, tak? Jak usłyszysz nie, no to wiesz, że no to nieodpowiedni moment, nieodpowiednia, no nie wiem, sytuacja, nieodpowiednie, nie wiem, warunki, może mają zbyt mało do zaoferowania, więc oni pracują nad tym, żeby przy drugim podejściu już uzyskać tak i tak dalej, tak? Także się tym nie zrażają, nie? Coś takiego. Czyli siła przebicia, siła woli, nie? To jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest jakby fascynacja, to fascynacja biznesem, że to ich napędza, to jest ich jakby hobby. Ale tutaj mam na przykład mój mentor Jack Cowin, Australijczyk, który ma 2,5 tysiąca restauracji. On zbudował KFC w Australii, on zbudował... A byłeś w Australii, tak a propos?
Byłem, tak, byłem.
No to może widziałeś Hungry Jack's, takie fast foody. Okazuje się, że Australia jest jedynym krajem na świecie, gdzie Burger King nie nazywa się Burger King. Znaczy to jest franczyza Burger Kinga, tak samo wygląda i tak dalej, ale się nazywa Hungry Jack's. Właśnie ze względu na imię, na niego, znaczy on tak nazwał tą franczyzę i zbudował i później Burger King chciał mu ją odebrać i przemianować i tak dalej, ale no on się tam postawił długi jakiś proces sądowy i wygrał. <laughs> I to jest jedyny kraj, gdzie Burger King się tak nie nazywa, ale wracając do tego, jak oni traktują biznes, jak bardzo się poświęcają i tak dalej, jak bardzo są zaangażowani. Jego żona mu powiedziała, że wiesz, że w końcu by mógł sobie jakieś hobby znaleźć po tyle latach biznesu, bo go ciągle nie ma i on tylko o tym biznesie i tylko gada o biznesie i tylko tym się zajmuje. I mówi, no wiesz, inni tutaj bogaci ludzie mają jachty i tak dalej, no więc to on kupił sobie dwa jachty, no i zrobił z nich biznes. <laughs> No to także tak to wygląda u miliarderów.
Dobra, czyli w takim razie, jeżeli już mówimy o tych cechach takich, które wymieniłeś w książce, czyli pierwsza to jest siła przebicia, ciąg na bramkę, a druga to jest fascynacja biznesem, czyli tak jakby temat, w którym oni działają, branże są drugorzędne, tak? Liczy się po prostu robienie pieniędzy.
To ja bym to nie nazwał coś takiego jak robienie pieniędzy. To jest tak jak, wiesz, robienie pieniędzy, ale nie w tym sensie, że nie wiem, po to, żeby żyć w luksusie i tak dalej. Okazuje się, że wielu z nich żyje, znaczy po pierwsze na ulicy nie rozpoznałbyś, że są miliarderami, a po drugie nawet osobiście nie mają jakichś takich wymagań, jak co niektórzy milionerzy, tak? Weźmy chociażby Narayana Murthy, to ci opowiem parę tutaj anegdotek. To jest indyjski miliarder, który zbudował Infosys. Infosys, największa firma informatyczna świata, pod względem liczby pracowników. Oni mają 250 tysięcy programistów. Żadna firma tyle nie ma. To więcej jest niż Google, Microsoft, Apple razem wzięci. I ja byłem u niego też na kampusie tam, na tych Infosysu, no to jest po prostu inny świat, jak się tak porówna do Indii, nie? Jak się patrzy przez bramkę, tam prawdziwe Indie, a tu Infosys to jakbyś był na innej planecie, nie? Się nawet dziwisz, jak oni w ogóle coś takiego mogli w Indiach zbudować, gdzie to ludzie zbudowali, którzy nigdy poza Indiami być może nie byli. Oni w ogóle coś takiego sobie mogli wyobrazić, nie? To wygląda jak naprawdę na jakiejś, wiesz, stacji do NASA, tak? Do statków kosmicznych i tak. No ale ten facet, on przyjechał na ten konkurs światowego, on był jeden z pierwszych, którzy wygrali ten konkurs światowy przedsiębiorca roku. I chodzi taka, tam w Monako taka fama, że on był jedynym, tam jest taka cała inauguracja, nie inauguracja, tylko ta cała koronacja, można powiedzieć, tam gdzie wyłaniają tego zwycięzcę, to jest black tie dinner, czyli w smokingu musisz przyjść i tak dalej, w lakierkach, smokingu, pod muszką i ten. I on był jedynym facetem, który nie miał smokingu, tylko miał garnitur. I on wygrał, tak? On <laughs> wygrał to. On był jedynym w normalnym garniturze i też twierdził, że to nie jest jego garnitur, tylko pożyczony, bo jemu nie jest potrzebny garnitur. To jest jedna rzecz. A po drugie, ten facet, nie wiem, jak jest dziś, ale jak ja książkę pisałem, powiedzmy, jak robiłem z nim wywiad, no to będzie z 5, 6, 7 lat temu może, to on w dalszym ciągu mieszkał w trzypokojowym mieszkaniu, które zamieszkiwał, jak stworzył firmę, czyli zanim jeszcze w ogóle nawet milionerem nie był, miał mieszkanko i on do tej pory w nim mieszka. To, że on został milionerem i tam stworzył tak wielką firmę i stworzył, czy tam stworzył chyba 6 miliarderów, którzy też zostali, jego wspólnicy zostali miliarderami i chyba 10 tysięcy milionowych czy dolarowych milionerów. To mimo to on w dalszym ciągu zamieszkuje i twierdzi to mieszkanie i twierdzi, że jego jedynym luksusem są książki. Znaczy jedynym luksusem, na jaki sobie pozwala. Czyli sobie założył taką biblioteczkę chyba 5000 książek wówczas i po prostu na książki nie żałuje pieniędzy, a tak poza tym to twierdzi, że to by było niemoralne, żeby on żył w luksusach, jak tak dużo ludzi, wiesz, biedę klepie, mimo że on osobiście, można powiedzieć, wydźwignął milion, koło miliona ludzi bezpośrednio z nędzy, tak? No bo jak on zatrudnia 250 tysięcy ludzi w Indiach, plus ich rodziny, którym płaci naprawdę bardzo dobre pieniądze, no to on po prostu tam jakąś część ekonomii napędza, a tym ludziom bezpośrednio no, umożliwia naprawdę życie, no, godne życie w Indiach, tak?
Dobra, to
Jednym z najbiedniejszych krajów. Nie?
teraz, słuchaj, ujawnij tytuł swojej książki.
No, książka nazywa się w oryginale The Billion Dollar Secret, natomiast w polskim tłumaczeniu, które sam nadzorowałem, więc jest dobre tłumaczenie, się nazywa Umysł Miliardera. I uważam, że polski tytuł jest lepiej udany niż angielski. Angielski chętnie bym zmienił, no ale jest za późno, może w drugim wydaniu. Umysł Miliardera, bo tu chodzi rzeczywiście o 21 zasad myślenia, działania najbogatszych ludzi świata, tak?
Można oczywiście to kupić, no bo jeżeli jest wersja polska, czyli w sieciach internetowych nie ma problemu. Umysł miliardera, Rafael Badziąg, tak?
Tak.
Taki jest tytuł, taki jest Badziak, okej.
Badziak, Badziak, Badziak. No.
No ale oryginalnie byłeś Badziąg, tak?
Tak.
Czy nie?
No, jakaś tam skomplikowana historia rodzinna, w każdym razie w dowodzie mam tak. Także tak to jest na książce.
Badziak.
No.
Okej. No dobra, słuchaj, to w takim razie, bo czas już nam się kończy, bardzo ci dziękuję za to wprowadzenie do książki.
Dzięki.
I cóż, no mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy i jeszcze nagramy kilka ciekawych rozmów, tak, bo jesteś ciekawym facetem i dobrze się z tobą rozmawia, także bardzo dziękuję i do następnego spotkania.
No. Dzięki, Janie, za ciekawe pytania. Mam nadzieję, że tutaj, no nie wiem, coś twoi słuchacze, twoi widzowie wyciągną z tej książki. No ja ją ogólnie napisałem dla przedsiębiorców. Ja sam chciałem po prostu od miliarderów wyciągnąć tą wiedzę. No i później stwierdziłem, skoro ją wyciągnąłem, no to się nią podzielę, tak? Bo jestem z pewnością nie jedynym człowiekiem, który coś takiego potrzebuje. Także mam nadzieję, że tutaj no, skorzystają twoi widzowie z tego. No i co? Życzę powodzenia w prowadzeniu kanału i do zobaczenia, tak? Na którejś z konferencji albo może właśnie osobiście.
Do zobaczenia, cześć.
No dzięki, cześć.
Hej.